Dokładnie. Sobie sobie nuci piosenkę Króla Gułagu. Właśnie ja, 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 ja królem Gułagu jestem. Niech cała ziemia o tym wie.
Co?
A to ja, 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 ja.
Ja idę po tej gierce.
Dla ciebie król Gułagu.
Case Drop E U, najlepszy drop w sieci. Wygrywaj skiny w giveawayach, mnóstwo skrzynek, super drop. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Odbieraj daily bonus nawet do stu złotych dziennie. Błyskawiczne wypłaty skinów do piętnastu sekund. Case Drop E U. Otwieraj skrzynki za P S C, Blik, S M S lub przelew. Link w opisie. Polecam.
Przynajmniej to się rozpadło, słuchajcie, niestety.
A Izak tam na fragi. Poczekaj na nas.
Kurwa mać, nie wierzę w ten timing! Przepraszam. E...
sto złotych.
sto złotych.
Go B.
Ja idę z Leszkiem banan.
No, to my na A.
Ja longa pójdę.
O, to Fines, wchodzisz w buty Saja.
O kurde.
I gramy swoje.
Buty, a nie w spodnie.
<laughs> No w spodnie to tam byśmy się wszyscy zmieścili chyba.
No dawaj,
Ła, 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 dostaję.
Ja pierdzielę.
Zobacz, zobacz.
Leszek chce chodzi, tylko dobija moje fragi, no.
Życie,
Dobra, si... Nic, nic nie powiem jednak. Aha. Żyzi.
Coś tu na mnie. Ty kurwią!
Uczcie się na błędach. Porażka może was wiele nauczyć.
No bo gadacie!
Jeśli tu wygrasz, to wrócisz do służby na froncie, ale jeśli przegrasz, to koniec. Najwyższa pora, żołnierzu.
Żyje?
Rozwal ich.
Tak.
Jakim cudem gościu dostaje trzy hity i mnie zabija i tak.
Ta, ta.
No ja pierniczę, nie wytrzymam zaraz, cholera jasna, no.
Moja drużyna może zapłacić.
Ej, gościu się zwrócił bez nas, za wami. Co kurwa mać, no! No typ mi wylądował na głowie, no! I z pistoletem do mnie, jak jakiś... Nie no.
Miał kowiku. Daj, chodź, idziemy. Traka zabrał, traka zabrał, a to inny gościu.
O.
Tego traka trzeba, kurde. Ukradli nam auto.
Nadlatuje chmura gazu.
Wow, <laughs> dostał straka. Jaki hedzik.
Ostatni team, na górze został gościu. Po prawej twojej. Po pra rok, prawa, prawa, prawa góra.
Pięknie!
Wygrał Rok, ty wygrał, patrzcie!
Co zrobił?
No nie wierzę.
On jest taki, on jest
Rock Alone. Patrzcie, Rock Alone, kurde, lepszy niż Together.
Jaki on jest mocarny.
No nie wierzę, Rock jak ugrał. Skubany ugrał.
No.
Ładnie, ładnie.
Ja pierdzielę.
Klaczek.
sześćdziesiąt lat na karku i takie gierki. Te, no niesamowite to jest. Brawo, Rok.
Oni są na dachu, no.
jest?
Oni są na dachu.
Goście? O kurde.
Goście. Ściąć go? Dobra, jolo.
No, świetnie.
Dobra, wstajemy, wstajemy. Gościu zginął, nie?
Zabiłeś go.
No.
Leszek, kurde, jaki samobójca. Wszyscy my No w sumie Właśnie, no, to prawda.
Ej, nie, nie, nie ryzykuj tego, nie używaj tego, nie tego.
Jest strefa.
Otwierać!
G G.
O kurde.
O kurde, jak w lasu najga.
Jak go wywaliło.
Nie będę miał przeciwnika. Nie wiem, Izak wziął... Izak nie!
Uciekamy, uciekamy, lecz się w razie czego. Oznacz coś w dachu. Oznacz.
W gułagu jestem, kolego.
Aha.
Ale lećcie, lećcie na sklepik w razie czego blisko.
Patrz. Wyskoczyłem! Wyskocz! Kurwa! Nie ta, nie ten przycisk. Pod nas? Na kwarę czy nie?
Może...
Prawo może.
Możemy.
Czy gdzie?
To pod nas.
Tu?
Go.
Go, po nas.
Nie wiem.
Na kwar?
Ja tutaj ląduję. Zaznaczyłem.
Dobra. A tam coś leci chyba.
Nie, dalej trochę poleciał. O kurde.
Co się stało, Izak?
Halo, słychać mnie?
Halo, słychać?
Halo?
Halo?
Kurde, jakiegoś laga mam chyba.
Aha, on leży.
Tak.
Czemu?
Nie,
Halo? O, dobra, jestem.
nie wymyślaj, ty spadłeś, pewnie zapomniałeś zamknąć
No spadochron
No nie,
otworzyć
odciął.
nie, walnąłem w ścianę i
Ta na bank.
spadochron, tak.
mnie wywaliło. Nie, no przecież automatycznie mi odpaliło spadochron i
Ta, ta, ta.
Na bank.
później mi od razu zgasiło spadochron, powiem ci. Mam siedemnaście koła w ogóle. Ej, zróbmy wszyscy B S P.
Znowu ten cel zabrali, gdzie ja chciałem jechać po ten cel?
B S P to wielkie zróbmy, te. Jeszcze nie robiliśmy ani razu. Kupmy sobie, chodźcie tutaj. I kupmy to wielkie B S P. Każdy po B S P i na trzy cztery odpalamy. Okej?
Dobra. Tylko to też jest chyba trochę strata kasy, nie?
No ale zobaczymy, jak to wygląda.
Możemy dla testu odpalić, no.
Zobaczymy, jak to wygląda, no.
Dobra.
Macie wszyscy?
Trzy.
Czekaj, no. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
O kurde, patrzcie.
No.
Ty goście obok nas!
O kurde, ty!
Typy nas dojeżdżają! Nice! LOL!
Dobra.
Nie wierzę, ty.
Ale...
Idę domek.
<laughs> Czekaj, czekaj! O kurde!
Co jest? On jest w respie C T!
Domek śpi.
<laughs> Co?
Ej, gina...
Co wy tam robicie?
Miałem laga i zginąłem.
Heda, heda, Lechul, heda. Dobrze.
Dobra.
Kurwa!
Jumbo.
Jeszcze jeden.
Przepraszam.
Leży.
trzy na jeden.
O kurwa.
Przepraszam, Po kolei po nas.
Ale to z respa od nas.
Zasiewa takie, widzisz, takie ziarenko nienawiści u nas w drużynie.
Zaprosić kogoś. Zaprosiłem sobie do grupy.
Jakie ziarenko nienawiści, co ty gadasz?
No cały czas tylko pierdolisz i pierdolisz.
Wbijaj.
<laughs> Co ty pierdolisz, Kobyl, teraz?
No.